Hejo, tutaj Lisiczka i witam was dzisiaj w kolejnym odcinku z Pixel Painters. Jak zwykle jestem sama, ponieważ wakacje, nagrywam to w takiej godzinie, kiedy zazwyczaj nikogo nie ma. Wszyscy są albo gdzieś na dworze, albo się gdzieś bawią, albo nie mają czasu. Niestety, no co ja zrobię? Albo awczą <coughs> kinderkowa <coughs> i nie odpisują. E, dobra, mm, Pixel Painters jest. Kliknę. O nie! Tutaj będzie miał drugą rękę. Niech będzie, że to jest druga ręka. Ma tu łapkę. Wyobraźcie to sobie, wyobraźcie. Będziecie w końcu wiedzieć. Dobra, tu będą diaksy. Czy, czy coś na kształt diaksów. To są diaksy, uwierzcie mi. Dobra, on będzie w ciemności. O, nie! Cofnij to. Nie takiej ciemności. Potrzebuję jakiegoś rozróżnienia kolorów, żeby mi się nie zlało wszystko. Dobra. Mam dwie minuty. To są diaksy, takie niebieskawe i w ogóle. Okej, jego kilof jest... A!
Jest jakiś taki szary, żelazny, bo dopiero kopię diaksy. Ojejku, to nie jest moja najlepsza praca. O nie! To nie jest moja najlepsza praca. Ja nie powiedziałam, że ona będzie najlepsza. Dobra, jest ubrany na jakiś taki... Na różowo, bo co? Co, jak jest górnikiem, to nie może być ubrany na różowo? Tak? Nie może mieć pomarańczowej skóry, tak? Tak mi powiecie? To ja wam pokażę. Ja wam pokażę. Ma taką brodę. A jego kask będzie czerwony. I nie tak. A jego światełko będzie żółte. Okej. Zmieniam na pędzel, bo muszę wszystkie te linie, które są złe, yy, naprawić. Dobra. Tu jest jego nos. Dobra. Dobra. Yy, chciałam światełko zrobić. Mam piętnaście sekund. Wow. Dobra, on sobie tak oświetla i kopie diaksy. O Boże, jakie to jest brzydkie. O Boże, jakie to jest brzydkie. Zaraz zobaczę, co inni zrobili. Ej, to jest ładne. To jest tylko kilof. To jest kilof, a nie górnik. Powinien być górnik. Dobra. Zagłosowałam na flying... Or... Co, coś tam. Dobra, to jest moje. Okej, dostałam punkta. Dostałam dwa punkty. O Boże, jest takie brzydkie i dostaję punkta. To jest w ogóle jakiś, nie wiem, caveman. Tam, na tego mogłam zagłosować. Okej. Tak mało ludzi? Okej. Dam ci punkta, no bo nie jest to złe, no. Ojejku. Okej. Ja na nic nie chcę głosować, please. Nie, żadne z nich nie jest fajne. Ten wygląda, jakby sobie młotkiem po głowie walił.
No i co? I młotek w głowę wygrał. Ja cię kręcę, jeżeli przegram z tym młotkiem w głowę, to... Nie wiem, rzucam to wszystko i... No, wygrałam. Ale mm, nie było... Ani to nie jest fajne, ani nic innego nie było fajne. Mech. No jeszcze mi się ładuje. Postaram się wam dać w opisie link do innych moich prac. Jak zapomnę, to krzyczcie na mnie, że nie dałam linku. Dobra, wchodzimy na kolejną. Na początku bałam się trochę, że zepsuję, ponieważ miałam włączone teksturpaki. Jak się ma jakiekolwiek teksturpaki włączone, to bardzo często, bardzo duża szansa jest, że was wywali. Dobra. Potrzebuję więcej osób. Dajcie mi więcej osób. Jest szesnaście, kurczę. Próbuję tam skoczyć. O kurde. Nie, tak nie skaczcie, wiecie? O kurde. No, ile osób jest potrzebnych, żeby się rozpoczęło? Kurde, ludzie wchodzą. O, jest! Zaraz się zacznie. Mam nadzieję, że teraz będą lepsze rysunki. Udało mi się, udało mi się, wskoczyłam tutaj. Niektórzy z was pewnie pomyślą sobie teraz, o kurde. Przecież to jest tak łatwe do wskoczenia, ojej, ojej. Pamiętajcie, że jestem noobem w parkurze. Dla mnie wskoczenie na tamto miejsce jest wyczynem klasy światowej. A co dopiero zrobienie jakiegoś parkura. Dobra, co, co rysujemy? Puzzle. Puzzle. Dobra, najpierw zrobię jakiś rysunek. Na przykład słoneczko. Zrobię takie słoneczko, ale mnie ścina. O nie, nie takie. O Boże, jakie słoneczko.
O, ja cię kręcę. Je, jesteś piękny. Dobra, dodam więcej tego żółtego, bo on był ładny. A go zniknęłam właściwie całkowicie. I więcej tego, bo te inne są jakieś takie, nie wiem, brudne czy co. Tak, kocie, odzywaj się. To ciebie wołamy. Dobra, i tutaj, o matko, ale mieścina. O, ale mi myszka ucieka. Dobra, mam trochę czasu, żeby... Tam może taki. O Boże, to, to jest duże. Pamiętajcie, pędzel numer sześć jest duży. Dobra, dam piątkę. No i to jest troszeczkę lepiej.
Thousand years will give you such a crick in the neck.
Dobra, spróbuję to wypełnić.
Nice to be back, ladies and gentlemen.
Dobra.
Hi, where are you from?
Została mi minuta pięćdziesiąt. To jest jeszcze dużo czasu, żeby robić jakiekolwiek tło. Postaramy się zrobić, wiecie, że niby to jest jakieś takie tło do puzli i na tym damy czarne linie, które będą imitować yy, kawałki puzli po prostu.
Hello, lads. Nice to have you on the show.
A przynajmniej taki mam plan.
Can we call you Al or maybe just Din? Or how about Sounds like here, boy.
Góry. Wiecie, jak te wszystkie puzzle dla dzieci w ogóle. Tu jest takie drzewo.
Yo, Rugman, haven't seen you in a few millennia. Give me some tassel.
Okej.
You're a lot smaller than my last master. Either that or I'm getting bigger.
Okej, jedna minuta.
From the side, do I look different to you? Wait, wait a minute.
Dam jeszcze tutaj trochę koloru, żeby to wyglądało w miarę. Dobra. Przy odrobinie szczęścia to będzie wyglądało jak puzzle. Nie wiem, czy ten plan był dobry.
Okej. Nie, to nie był dobry pomysł. Mogłam zrobić po prostu jeden kawałek puzli i w tle jakiś rysunek. E, widzę, że miałam podobny pomysł, tylko że chyba za bardzo skupiłam się na tle. Powinnam chyba tło zrobić jakieś prostsze i... I właśnie potem zrobić te kawałki puzli, bo za, za mało czasu zostało mi na same kawałki puzli, a za dużo poświęciłam na tło. Okej. Pamiętajcie, reportujcie złych i niedobrych ludzi. Dobra. Czy ludzie rozumieją, że to są puzzle? Jak na razie mam trzy na trzy i nie mogę głosować na swoją pracę. Okej, kto wygra? Pewnie tamten, bo będę miała pecha. Jest! Wygrałam. Ten jest najładniejszy, ten wygra. Ej, to jest Neon Fox! Jak on jest Foxem i on wygra, to prawie jakbym ja wygrała. No. Really. Wow, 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 wow. A czemu robi takie dziwne kształty? Nie chcę chyba wiedzieć. Ja zepsułam tymi, y, tymi kształtami puzli. Mogło to być o wiele lepiej, masz, bo ty zasługujesz na to. Zasługujesz, żeby mieć pierwsze miejsce. <laughs> Ja będę miała drugie chyba. Nie, jeszcze, tak. Miałam drugie miejsce. No, rzeczywiście, będę przynajmniej wiedzieć, żeby się mniej skupić na tym, bo myślałam, że te puzzle to mi pójdą tak, jak pstryknięcie palcami i, i już gotowe. A okazuje się, że to trochę czasu zajmuje. O, ja cię kręcę. Kocie! Mój kot znowu chce być gwiazdą systemu. Gwiazdą programu. A ja czekam, aż mi się wczyta. Jest! Wczytało się. Mamy czas jeszcze na jedno. Czy ja wygrałam coś? Wygrałam. Klik, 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 klik. Mam jakąś jedną nagrodę, nie mogę jej otworzyć. A, f, au, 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 au. Help me! Ratunku! Jest. A, muszę mieć V I P a, żeby to otworzyć. Fajnie. Fajnie, nie, no spoko, nie, bardzo mi się to podoba, że muszę mieć V I P a, żeby otworzyć ten. Po co ją w ogóle dostałam, co? Dobra, ty jesteś painterem. No. Ostatnia będzie rundka.
To tak jak wam mówiłam, proszę, żebyście mi przypomnieli, jeżeli ben... O, udało mi się wskoczyć. Bez problemu. Yy, proszę, żebyście mi przypomnieli, yy, jeżeli zapomnę dać tego linku, ponieważ ja go mogę najprościej uzyskać właśnie grając i wtedy na czacie pojawia się taki link gdzieś tutaj. No, tu jest link, który kopiuję, mi się pojawia ta praca, a stamtąd mogę mieć odnośnik do wszystkich innych, które narysowałam. Jeżeli jesteście ciekawi, to na kanale Crysisa jest kilka odcinków z Pixel Painter ze mną. U mnie na kanale jest chyba jeden jak na razie, oprócz tego oczywiście, który teraz nagrywam. A poza tym właśnie nagrywałam częściej u Crysisa. Dzięki! Nie, dzięki, Gro, dzięki. Mówię, że to ma być ostatnie, to mnie wywala. Jak to nie używam resource packa, no? Jakie głupie. Au. Jeszcze mnie tnie. Co za głupia gra. Mm. Powiedziała mi, że nie używam resource packa i wszystko było na resource packa i każdy to widzi. Prawda? Podobają mi się te bloki. Fajnie byłoby, gdyby był blok na przykład takiego koloru, albo po prostu wszystkie bloki tych kolorów różnych w Minecrafcie. Bo ja wiem, że teraz dodali ten concrete, który ma zbliżone kolorem bloki, ale y, brakuje mi właśnie na przykład takich, y, takich jasnych bloków, albo takich bardzo, bardzo jaskrawych. I ogólnie troszeczkę większy wybór by się przydał, na przykład. Hmm, jakiego koloru mi brakuje najbardziej? Hmm. Nie wiem, ale szesnaście kolorów to trochę mało jednak. Pomyślcie sobie, ile nowych rodzajów, nie wiem, pixel artów czy coś można by stworzyć. C z czatu. Okej, zaczynamy. Pies! A spróbuj mnie wywalić, nie? Spróbuj mnie wywalić, jak będę rysować psa, no.
Czerwony jęzor. Taki jaśniejszy. Dobra, czyli to musi być odrobinę większe, tak? O Boże, co tam się dzieje za tym oknem? I zrobię mu takie łatki, bo czemu by nie? Będzie wyglądał bardziej słodko i uroczo. dwadzieścia sześć sekund. Dobra, łatkowy piesek będzie wyglądał bardziej słodko i uroczo.
Dobra. Nie, może nie. Okej, usunęłam to. Dobra, nie wyszedł mi najlepszy, za mało czasu miałam. Ogólnie wszystkie moje rysunki jakoś tak źle się do tego zabieram. Dobra, ale lepsze niż te. Ten pies jest fajny. Wiecie co, jak patrzę na mój rysunek tak sam, samotny, to mi się wydaje, że mogłam zrobić dużo, dużo, dużo lepiej. Ale jak mam porównanie z tymi innymi, o, ten jest super. Jak mam porównanie z innymi, to, to nagle stwierdzam, tylko jest zielony, taki zamszały czy coś. No, to stwierdzam, że jednak nie jest tak źle. Nie, mogło być dużo gorzej. O, ten jest super, ale super. Przy okazji zbieram pomysły. Ten też był ładny, co prawda. Ten wyglądał bardziej jak królik. Okej. Ten jest nawet fajny. Fajne użycie kolorów, żeby były cienie i, i blaski. No, nie wygram z tymi innymi psami. Okej. Nie, ten jest ładniejszy. Ten wygląda bardziej jak wilk, a tytuł to jest pies. Znaczy temat. Nie, ten przegra jest taki super. No, w tym ja wygram. Raczej. Raczej wygram, no. I z tym przegram, bo wszyscy się na niego rzucają. Co? Przegrałam? Czekam na decyzję. Czekam na decyzję sędziów. Okej, wygrał. O matko, byłam druga. E, czyli nie poszło mi aż tak dobrze, jakbym chciała. Dwa razy byłam druga. W dodatku ścina mi niemiłosiernie. Tak więc będę się z wami żegnać. Jeżeli macie jakieś swoje e, prace, jeżeli gracie w Pixel Painters, e, możecie mi wysłać linka albo pracę na Facebooka, na grupę lub na fanpage'a. E, powiedziałabym, żebyście wysłali w komentarzach, ale wam wszystkie komentarze z linkiem zablokuję i uznam za spam. Więc nie wysyłajcie w komentarzach, wyślijcie jednak e, fajnie na Facebooka. Ja chętnie popatrzę, co wy tam rysujecie. A teraz żegnam się z wami. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli się podobało. Zostawcie komentarz, bo to motywuje. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!